Witajcie kochani w jedenastym dniu uwalniania i odpuszczania. Dzisiejszym tematem do właśnie uwalniania i odpuszczania sobie będzie niekochanie siebie i niekochanie swojego własnego ciała. Wydmuchajcie noski, usiądźcie sobie wygodnie z wyprostowanym kręgosłupem i przystępujemy do kawy jogina. Kręgosłup wyprostowany, dłonie zamknięte w pięść, łokcie przy tułowiu i robimy dwadzieścia oddechów i trzy rundki. Wdech. Stop. Regulujemy oddech. Druga runda. Łokcie przy tułowiu. Wdech. Stop. Regulujemy oddech. Łokcie przy tułowiu. Trzecia runda. Wdech. Ręce do góry. Stop. Regulujemy nasz oddech. A teraz posiedźmy w ciszy. Porozkoszujmy się naszym oddechem, który buduje nas, który daje nam to właśnie życie. Ten właśnie oddech, którym oddychamy w tym momencie, jest naszym życiem, jest naszą życiową energią. Doceńmy go.
Doceńmy to, że każdego dnia ten właśnie oddech jest z nami. A teraz powtarzajcie za mną. I w trakcie proszę, abyście opukiwali punkty meridianowe. Tam, gdzie dokładnie czujecie. Odpuszczam sobie teraz w pełni i całkowicie i na zawsze niekochanie siebie. Odpuszczam sobie teraz w pełni i całkowicie i na zawsze niekochanie siebie. Odpuszczam sobie teraz w pełni i całkowicie i na zawsze niekochanie siebie. Odpuszczam sobie teraz w pełni i całkowicie i na zawsze niekochanie mojego własnego ciała. Odpuszczam sobie teraz w pełni i całkowicie i na zawsze niekochanie mojego własnego ciała. Odpuszczam sobie teraz w pełni i całkowicie i na zawsze niekochanie mojego własnego ciała. Odpuszczam sobie teraz w pełni i całkowicie i na zawsze wszystko, co mi nie służy i co nie jest moim boskim przeznaczeniem.
Odpuszczam sobie teraz w pełni i całkowicie i na zawsze wszystko, co mi nie służy i co nie jest moim boskim przeznaczeniem. Odpuszczam sobie teraz w pełni i całkowicie i na zawsze wszystko, co mi nie służy i co nie jest moim boskim przeznaczeniem. Uwalniam siebie teraz w pełni i całkowicie i na zawsze z niekochania siebie. Uwalniam siebie teraz w pełni i całkowicie i na zawsze z niekochania siebie. Uwalniam siebie teraz w pełni i całkowicie i na zawsze z niekochania siebie. Uwalniam siebie teraz w pełni i całkowicie i na zawsze z niekochania mojego własnego ciała. Uwalniam siebie teraz w pełni i całkowicie i na zawsze z niekochania mojego własnego ciała. Uwalniam siebie teraz w pełni i całkowicie i na zawsze z niekochania mojego własnego ciała. Uwalniam siebie teraz w pełni, całkowicie i na zawsze z wszystkiego, co mi nie służy i co nie jest moim boskim przeznaczeniem. Uwalniam siebie teraz w pełni i całkowicie i na zawsze z wszystkiego, co mi nie służy i co nie jest moim boskim przeznaczeniem.
Uwalniam siebie teraz w pełni i całkowicie i na zawsze z wszystkiego, co mi nie służy i co nie jest moim boskim przeznaczeniem. A teraz proszę, powtarzajcie ze mną afirmację. Kocham siebie najbardziej. Kocham siebie najbardziej. Kocham siebie najbardziej. Kocham siebie najbardziej. Adoruję siebie i uwielbiam siebie. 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 Dzisiaj mam wspaniały dzień i wszystko zawsze dzieje się na moją korzyść. Dzisiaj mam wspaniały dzień i wszystko zawsze dzieje się na moją korzyść. Dzisiaj mam wspaniały dzień i wszystko zawsze dzieje się na moją korzyść. Wyciszmy teraz nasze ciało. Posiedźmy jeszcze przez chwilę ze sobą.
A kiedy już będziemy gotowi, otwórzmy oczy, doceńmy ten moment, że jest, doceńmy siebie, że dajemy sobie uwagę, doceńmy nasze życie i doceńmy wszystko, co mamy. I z tym przepięknym nastawieniem zostawiam Was i życzę Wam fantastycznego dnia. Pozdrawiam i do zobaczenia jutro.